Dzień dobry, witam serdecznie na forexyestrader.com. Będziemy teraz pokazywali przykład transakcji na Forex na rachunku demonstracyjnym. Jest to przykład ukazujący, jak szybko po prostu na zmienności na Forexie można zarabiać pieniądze. Aktualnie mamy balans na koncie 45 tysięcy złotych 87, tutaj dokładny balans i dokonamy transakcję przykładową sprzedaży 5 dużych kontraktów na rachunku demonstracyjnym w celu pokazania, jak szybko można tak naprawdę zarabiać pieniądze, wykonując transakcje. Otóż sprzedaliśmy tutaj 5 dużych kontraktów. One tutaj wchodzą teraz. I transakcja niestety nie weszła, tak czasami jest u niektórych brokerów. To są informacje, które omawiam na szkoleniu, czy też jeżeli ktoś ma szczególne pytania, można, o, tym razem weszła transakcja, mogę odpowiedzieć na to, dlaczego tak się dzieje. A teraz chcemy po prostu pokazać przykład, jak transakcja sprzedaży może dawać szybko wynik. Aktualnie został naliczony spread, także zaczynamy od minus 2 czy 3 punktów. To jest ten ujemny zysk tutaj aktualnie, ale zobaczymy zaraz za kwadrans, 2, 3, kilka kwadransów. Zerkniemy sobie do tej transakcji, jaki ona wykonała zysk na danej parze walutowej euro-dolarze na wykresie 30-minutowym. Witam serdecznie po krótkiej przerwie. Na chwilę zatrzymałem wideo, aby poczekać 2-3 kwadranse. Minęło ponad pół godziny. Proszę zobaczyć, że kurs obniżył się, a my w przybliżeniu zarobiliśmy około 1800-1900 zł. Także ten kurs się cały czas zmienia. Możemy zamknąć tą transakcję, klikając zamknij zlecenie. O i proszę bardzo, około 2000 zysk zamknął się, także z 45 tysięcy balans na koncie wynosi teraz 47 tysięcy. Przypominam tylko, że jest to przykładowa transakcja do pokazania, jak szybko można na zmienności na Forexie zarabiać pieniądze, natomiast nie była to realna transakcja, ani też nie rekomendowałem akurat tego ruchu do wejścia w rynek, jeżeli chodzi o pozycję samą w sobie. Był to po prostu prosty przykład, żeby pokazać, jak w krótkim czasie można zarobić no, małe, średnie pieniądze, jak to woli. Także dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam na kursy wideo bezpłatne oraz szkolenia online. Dzięki.